Kochani, szybciutko case study z eurodolara, którego analizowaliśmy sobie z samego rana. Zanim może pokażę, co tu się działo, weźmiemy sobie ten film Komodo Traders. Weźmiemy sobie, słuchajcie, ten film, na którym ja to pokazywałam.
Jedyne, do czego dochodzi, to
Uno momento, żeby powiedzieć w ogóle, o jakiej sytuacji my będziemy mówili. Nie, XTB nie chcemy. To jest dosyć... <laughs> Dobra, powstrzymam się od tego żartu z XTB.
tutaj kontynuacja trendu na samym dole.
Natomiast dobra, co my analizowaliśmy? Analizowaliśmy sobie euro-dolara. O, dokładnie mówię o tej sytuacji. Ja Wam pokazywałam, że mam tutaj zawartą transakcję. Ta transakcja była zawarta na piątkach właśnie. Dlaczego w ogóle to? Słuchajcie, my sobie zanalizowaliśmy tutaj w tym miejscu tą strukturę całego ruchu, czyli powiedzieliśmy sobie, że wypada nam docelowo kontynuacja trendu, wypada nam zmiana charakteru trendu, no i to podegranie w tej dużej strefie jeszcze pokrywało nam się z ceną z 6 rano, podgrywało się idealnie ze wszystkim. Staram się znaleźć tą, słuchajcie, tą naszą transakcję, którą zawierałam, żeby pokazać Wam dokładnie, w którym miejscu ona była zawarta. No tutaj pewnie już jej nie znajdę. No, trudno, nie ma to większego znaczenia. W takim razie przejdźmy do samego case study, bo mi ta transakcja się zamknęła, szczerze powiedziawszy, ale otworzyła się <laughs> druga droga ze względu na samą strukturę. Za chwilę Wam pokażę, co ja tutaj zrobiłam, natomiast by nie być tutaj gołosłownym, ta transakcja, zwróćcie uwagę, zamknęła mi się dokładniej, tu była wzięta zgodnie z tą świecą, tak, z godziny 6, tu się zamknęła na stop lossie, czyli powyżej trochę tej strefy i ja ją wzięłam ponownie dokładniej na tym spadku. Na tym tutaj zejściu z M1 będzie to ciekawiej wyglądało, bo akurat brałam ją właśnie z interwału M1 ze względu na prostą rzecz, szukając załamania tej struktury dokładniej w tym miejscu. Także ja ją wziąłem dokładniej po wyłamaniu takiego pierwszego mini dołka na samej górze. Natomiast wracając do case study, co my takiego będziemy ciekawego omawiać jako żywy przykład? Przeanalizujmy sobie strukturę tego trendu, ale na razie tego kawałka wzrostowego. Zwróćcie uwagę, że tutaj wzrostowo, biorąc to pod uwagę, jakakolwiek zmiana charakteru trendu leżała w tym miejscu, mamy piękną strukturę potwierdzającą kontynuację trendu dokładniej tutaj. Następnie nie mieliśmy, zobaczcie, już wybicia kolejnego szczytu. Z tego szczytu została zebrana tylko jakaś płynność, co zaczęło mi sugerować, że zacznę ten ruch patrzeć bardziej prospadkowo. Dzisiaj dodatkowo ta godzina 6 oraz utworzona tam strefa, czyli ta zielona, dokładniej ta mówiona, zobaczcie, została oparta na tej świecy, to była moja pierwsza decyzja dzisiaj do wejścia w shorty, dokładniej w tym miejscu, była oparta na strukturze trendu. Co ta struktura trendu, o czym nam mówiła? No mówiła nam przede wszystkim o tym, że Zmiana charakteru trendu leżała w tym miejscu. Wymarkujemy sobie tą zmianę charakteru trendu dokładnie tutaj. Zobaczcie, pierwszy szybki dołek, mamy znaczy szybki szczyt, ostatnia świeca w ruchu, mamy potwierdzenie, ostatnia świeca w ruchu, mamy tutaj ta zielona, jest potwierdzenie na czerwonej świecy, kolejna, ostatnia świeca w ruchu, dokładniej tutaj, no i mamy pullback, tak? Czyli dokładniej w tym miejscu wymarkowaliśmy sobie w tym ruchu wzrostowym kontynuację tego trendu. Czyli to miejsce od razu oznaczamy sobie jako miejsce KT, kontynuacji trendu. Rynek gdzieś tam testował tą kontynuację, ta kontynuacja nam się oczywiście przesunie w to miejsce, następnie ona się przesunie w to ze względu na bardzo prostą rzecz. Kontynuacja trendu, słuchajcie, musi być pociągnięta pełną świecą, czyli musi zostać wypełniona pełną świecą. Tam nie mogą zostawać knoty. Zobaczcie, że tutaj nie mieliśmy przejścia tej kontynuacji, mieliśmy pozostawienie knotów. Tu nie mieliśmy przejścia tej kontynuacji, mieliśmy pozostawienie sobie knotów. Knotów, słuchajcie, dalej. No i następnie bardzo sympatyczną sytuację pokrycia całkowicie tej kontynuacji. W związku z czym ta nasza zmiana charakteru trendu, biorąc pod uwagę ten ruch, ona, słuchajcie, nam się przesunęła dokładniej do tego miejsca, tak? Przesunęła nam się dokładniej tutaj i zwróćcie uwagę, co się stało wokół tej zmiany charakteru trendu, gdzieś tam w okolicy. Mówimy o tutaj analizie M5, na M1 było to lepiej widać, bo tutaj moglibyśmy sobie zarzucić, że no, było wybicie, było pokrycie tego ruchu, ale te knoty nie dały tutaj wejścia, nie dały takiego bardziej precyzyjnego wejścia do kontynuacji. Ona nam wypadła dokładnie w tym miejscu. Zmiana charakteru trendu tutaj. Więc moje pierwsze podegranie było podegraniem agresywnym, szukającym po prostu wejścia do pokrycia kontynuacji. Dopiero zostało ono wybite, ta płynność została chwycona nieco wyżej i zobaczcie, że ta płynność spullbackowała mi porzuconą płynność z poprzedniej strefy i to była w sumie jedyna strefa przed tą głębszą zmianą charakteru trendu, choć tutaj nie wiem, czy możemy mówić o głębszej zmianie, musielibyśmy ten kawałek przeanalizować, ale wydaje mi się, że tak, bo dołek został wybity i następnie został dokonany ruch, więc zobaczcie, że tutaj te wybicie pokryło mi także porzuconą płynność, więc zmiana charakteru trendu w tym case study, zmiana charakteru trendu leży dokładniej sobie w tym miejscu. Zmiana charakteru trendu i kontynuacja. Na tej zmianie, rzecz jasna, zrobiła się naprawdę sympatyczna strefa, jeżeli chodzi o takie bieżące wejście. Dodatkowo zobaczcie, że to wszystko dzieje się wokół godziny 6. Te wszystkie chwytania płynności podażowych, one wszystkie dzieją się wokół godziny po prostu 6, co jest bardzo dobrym wyznacznikiem, jeżeli chodzi o strefy. Strefa od razu została przereagowana, także był potencjał do drugiego wejścia, kolejne przereagowanie, czyli był potencjał do trzeciego wejścia. No i to, co się teraz dzieje, to jest szukanie takiej świeżej zmiany charakteru trendu. Mam nadzieję, że coś tu się ciekawszego wymarkuje, to sobie to przeanalizujemy. Natomiast idąc dalej, kontynuacja trendu, zwróćcie uwagę, ona została domknięta tą świecą. To mamy domknięcie kontynuacji trendu pełną świecą, czyli wszystko nam się zgadza. Zostało to domknięte, cena zrobiła close'a całkowitego na kontynuacji trendu, także szukamy sobie jakiegoś potencjalnego nowego wejścia. Ostatni wówczas Dołek, który nam się tam uplasował, to jest dokładniej ten dołek. Już Wam pokazuję, który. To jest dołek leżący dokładnie w tym punkcie, dostał on swój pullback. Tu mieliśmy jakieś bardzo wąskie equale, czyli równe dołki, następnie wybicie kolejnego punktu i tu już mamy, zobaczcie, dotarcie, ta noga się dociera. Jeżeli teraz rynek zamknie to miejsce i domknie nam docelowo tą świecę, to jest ostatnia, zobaczcie, świeca w tym ruchu, to sobie kontynuację tego naszego ruchu, czyli tą nową kontynuację wyznaczymy dokładniej w tym miejscu. Jak zostanie wybita, zmianę charakteru trendu możemy wymarkować tutaj. Na razie jednak zostawmy to tak, jak jest, czyli gdzieś tam ją sobie dziabniemy dalej i spójrzmy na wykres. Gdzie poszukać w takim wypadku tego entry? Jak widzicie, u mnie akurat entry leży w tym miejscu, czyli wyjście leży dokładniej tutaj. Wejście natomiast jest bardzo precyzyjne, jeżeli chodzi o takie wejście intraday. I moglibyśmy sobie zatem poszukać na troszeczkę wyższych interwałach miejsca do wyjścia, gdzie miejscem do wyjścia mogłaby być najbliższa strefa popytowa. Czyli najbliższa strefa popytowa leżąca dodatkowo, zwróćcie uwagę, w nodze ruchu, który wybił ostatni szczyt, czyli w nodze tego ruchu wybijającego, więc to mogłoby być nasze entry. Z racji tego natomiast, że ja tą pozycję brałam z bardzo małego interwału M1, M5, ja poszukam sobie wyjścia właśnie na tym interwale i tak na dobrą sprawę wyjście, słuchajcie, ja w tym miejscu opieram sobie, no widzimy jakieś tam pierwsze problemy z dokryciem tej kontynuacji, a wyjście opieram sobie na zmianie charakteru trendu z perspektywy tej prowzrostowej. Czyli nie rozgrywając już jakiegoś kawałka tego ruchu, tylko patrząc na tą strukturę jako ten impuls prowzrostowy, a to traktując jako ogromny pullback, choć de facto to już ja to przestałam postrzegać jako tylko i wyłącznie pullback, moje wyjście leży dokładniej wokół tej zmiany charakteru trendu, bo jeżeli dobrze się przypatrzycie, a się przypatrzymy razem, to zwrócimy sobie uwagę za chwilę, że ta strefa nie została przetestowana. A nie, została. Ona została tak, no, na pół gwizdka, zobaczcie, naciągnięte, dosyć mocno dziabnięta w tym miejscu. Natomiast no, dla mnie entry na razie będzie leżało tutaj, ze względu na to, że nic ciekawego po drodze tutaj się nam nie wyklarowało. Pytanie, co jeżeli teraz rynek będzie zawracał, czyli tak, co w przypadku, kiedy tu nie dojdzie do wybicia? No, dla mnie, słuchajcie, dalej najważniejszym miejscem do zmiany charakteru trendu jest to miejsce leżące najzwyczajniej w świecie po prostu powyżej, czyli wokół tego miejsca. Jedyne, co możemy teraz zrobić, to po prostu przesunąć sobie stop lossa, zmniejszyć tą wartość ryzyka, choć tutaj i tak jest fajny współczynnik zysku do ryzyka, bo moje pierwotne ryzyko to było 0,25% rachunku, czyli 62,5 dolara, natomiast docelowy zysk, słuchajcie, tutaj jeżeli uda się zamknąć tu, gdzie zakładaliśmy, to jest 227, czyli można sobie jakoś tak w okolicy policzyć, że to nie będzie tam 4 zysk do ryzyka, tylko będzie jakieś 3,70 czy 3,80, tak naprawdę szybko licząc. Także naprawdę całkiem nieźle, nieźle to wygląda. Oczywiście, jeżeli przebijemy to miejsce, no to dla mnie to już będzie potwierdzenie kompletne, że mamy tutaj jeszcze do pociągnięcia ten kawałek, to co najmniej.
Więc z czystej ciekawości, z czystej perspektywy możecie sobie obserwować tego eurodolca, tym bardziej, że go analizowaliśmy, to entry, w sensie to wejście, bo powiedziałam entry, że szukamy entry, my szukamy, tak, no będziemy szukali wyjścia. Natomiast to wejście w tym przypadku było podyktowane bardziej agresywnym podegraniem, gdzie no rynek domknął stop lossa, wywiózł i zrobił swoje, po prostu wyrzucając wyższą zmianę charakteru trendu i tyle, tak? I <laughs> trzeba się z tym faktem po prostu pogodzić. Także na ten moment wygląda to naprawdę, naprawdę ok, jeżeli chodzi o euro-dolara, natomiast no, trzeba uważać, może nie, no dzisiaj na tą 14:30 przede wszystkim, bo jesteśmy już blisko, oraz na fakt jutrzejszego podgrywania. Także wszystko mamy zabezpieczone, ta godzina 6 dzisiaj się przydała do wymarkowania fajnej strefy i dlatego też polecam Wam ją, słuchajcie, obserwować po prostu później. Także na razie te case study z markowania całej struktury rynku wygląda w taki sposób. Mam nadzieję, że nic tu nie pomyliłam, to co chciałam powiedzieć było powiedziane, także jest tutaj ok. Pokrycie, wyjście. Tak więc ta nasza docelowa zmiana leżała sobie po prostu dalej, tak? I ta kontynuacja trendu, która na początku mogła się tutaj pojawić, bo co tutaj się zadziało? My generalnie, słuchajcie, żeby jeszcze raz przeskanować bardzo szybko. Szczyt, szybki szczyt, szybki szczyt, wybicie. Po wybiciu szybkiego szczytu stawiamy kontynuację, po zatarciu stawiamy zmianę charakteru trendu. Ja sobie już tu zmianę charakteru trendu błędnie w głowie postawiłam wtedy, kiedy podgrywałam tą strefę, natomiast rynek wybił tą zmianę trochę wyżej i dopiero wówczas pokrył nam kontynuację, więc ta zmiana leżała dokładnie tutaj, co już ładnie potwierdza nam całą strukturę rynkową. Także tutaj zmiany charakteru trendu nie było, bo docelowo nie dokryliśmy tego. Natomiast ja sobie w głowie tak agresywnie ją tutaj dostawiałam, co oczywiście było błędem. Natomiast samo case study jest bardzo ciekawe, jeżeli chodzi o rozegranie intraday z wykorzystaniem godziny 6. Także zachęcam do śledzenia tej godziny 6, ustawiania jej sobie jako takiego intradayowego punktu, albo zmiennego, albo rewersala. Dla osób natomiast, które dopiero będą wchodziły sobie na rynek wokół sesji amerykańskiej, ja pewnie też z Wami będę, bo też będę to śledzić, warto sobie spojrzeć na momenty maksymalne Londynu oraz minimalne Londynu, jak się otworzy sesja. Ten minimalny, jeżeli wybijemy kontynuację, oczywiście upadnie trochę niżej, natomiast ten punkt Londynu górny, ten szczyt, na którym leży jeszcze strefa, może być ciekawy przy jakichkolwiek rewersalach. Także obserwujcie, testujcie, sprawdzajcie i widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia.